Słuchajcie, od ostatniej mojej wizyty w tym miejscu zaledwie rok. Akcja, którą przeprowadziliśmy, można tak powiedzieć, w zeszłym roku, odniosła niesamowity skutek. Tą bramę i kamienicę odwiedziło około 1000 osób. Teraz remont jest na ulicy Piotrkowskiej. Tak, żebyście zobaczyli sobie panoramę. Ostatni film, który był tutaj kręcony, był latem, były ogródki piwne, ale sam fakt, ludzie rozpoznają już to miejsce, rozpoznają kamienicę i wiedzą, że znajdowała się tutaj placówka Lebensbornu. Teraz taka fajna mała niespodzianka. W zeszłym roku padła taka propozycja, żeby tu jakieś miejsce spotkań zrobić, żeby można było przyjść i można było porozmawiać na temat tego, co w tej kamienicy się dzieje. Znalazł się człowiek, jest to repatriant ze wschodu. Bardzo ciekawa historia, będziemy kręcili też filmy z jego rodziną. Powiem pokrótce tak. Juri otworzył tutaj taką małą pierogarnię. Jest to miejsce, ktoś powie komercha albo coś takiego. Nie, jest to miejsce, gdzie możemy się spotkać, możemy usiąść i porozmawiać. Serdecznie tutaj Was do Jurka bardzo zapraszam. Z racji tego, rodzina jest rodziną polskich repatriantów z 1918 roku. Mama Jurka przeszła cały szlak bojowy w armii rosyjskiej i nakręcimy też z nią kilka filmów. Będziemy kręcili. Szlak bojowy Jurka mamy skończył się w Poznaniu. Jutro nakręcimy tam film i film będziecie mieli do dyspozycji. Chciałbym, Jurek, żebyś teraz się przedstawił w języku rosyjskim. Zaprosił wszystkich serdecznie tutaj. Ja od razu też zaznaczam, że jeżeli ktoś będzie chciał się w Łodzi ze mną spotkać, zapraszam tutaj do kamienicy Piotrkowska 38, do pierogarni. I tu będziemy tworzyli, można powiedzieć, taką jakby bazę, zaplecze. Będziemy starali się ożywić to miejsce, wykorzystując tutaj właśnie gościnę i fachowość, jeżeli chodzi o przygotowanie dań rosyjskich Jurka.
Приветствую всех, меня зовут Юрий Водопьянов, я есть репатриант, приехал из Казахстана, организовали здесь свой бизнес, открыли две пельменные. И вот одна из них находится на Петроковской улице, и теперь она уже как бы является таким маленьким центром для встречи репатриантов. Поэтому всех сердечно приглашаю выпить чаю, поразговаривать, посмеяться, повспоминать наши времена хорошие и, может быть, не очень хорошие. Так что сердечно всех приглашаю.
Dziękuję bardzo i słuchajcie, jest to miejsce, ktoś powie, że nie powinno się takich miejsc tutaj robić. Przede wszystkim właśnie w takich miejscach, jak Jurek tutaj podjął się wielkiego dzieła. On chce tutaj, aby doszło do takiego jakby pojednania między Repatriantami, którzy w zasadzie są bezpaństwowcami, o których ja zawsze wam mówiłem. To jest problem bezpaństwowców. Po II wojnie światowej ludzie, którzy wrócili do Polski, którzy wracają teraz, oni nie posiadają praktycznie obywatelstwa. Dla nas są ruskimi, a dla ruskich są Polakami. Także oni nie posiadają swojej, można powiedzieć, ojczyzny. Także słuchajcie, będzie to miejsce, w którym będziemy się spotykali i serdecznie zapraszam do spotkania właśnie tu w kamienicy pod numerem 38.